Witajcie. Mamy niedzielę 23 kwietnia, godzina 8:23. Ja już jestem od pewnego czasu na takim spacerze. Akurat nie biegam. Chciałem tak się chwilę dosłownie z wami podzielić dzisiejszą radością, tym porankiem w lesie, do którego właśnie wchodzę. A po prostu wyszedłem dzisiaj tak z domu, z miejsca, gdzie mieszkam akurat. Spałem, o tak powiedzmy. I <clears throat> rano się obudziłem, jakoś Bogu podziękowałem za ten dzień. Wcześniej jeszcze przed 6, ale wszyscy spali dookoła, więc nie miałem jak budzić kogoś, no to jeszcze sobie leżałem tam, oglądałem. W końcu trafiłem do Henryka na jego stronę proroctwa.com i tam przeczytałem ten ostatni artykuł, tłumaczenie artykułu Anonima, który właśnie jest w jakiejś tam bardzo wpływowej rodzinie osób, które rządzą tym światem. Tak powiedzmy w skrócie. No i oczywiście to, co Henryk napisał, że to się ma do tego, co w Mateuszu jest, że nie ma tej tajemnicy, która by nie miała wyjść na jaw. I właśnie mamy ten czas, kiedy te tajemnice wychodzą i dość szczegółowo jest opisywane, jak ci ludzie kontrolowali wszystko, łącznie z tym wyżem demograficznym po II wojnie światowej, który tak naprawdę został zaplanowany już długo, ale to długo wcześniej, na długo wcześniej. I a może wam puszczę gdzieś tu z przodu, gdzie idę. I powiem wam, że towarzyszyło mi takie uczucie satysfakcji, że ten artykuł i to, co tam jest napisane, no to jest taki pewnik, to jest coś takiego, co przez lata zdobywam tą wiedzę szczątkową, mniej lub większą. Teraz raptem się objawia ktoś, kto wprost opisuje, jest pisany w historię takiego właśnie takiego systemu, takich układów, takich powiązań.
I to jest tylko po prostu cała historia życia od dziecka aż po ten dzisiejszy wiek. Pewnie jest, nie wiem, 60, 80-latkiem. Raczej 80. I właśnie nie mając nigdy wyboru, ten człowiek na koniec swojego życia opisuje właśnie to, co go spotkało. Opisuje matkę, opisuje ojca, z jakich kręgów się wywodzili i jak na nim była ta wielka predestynacja w tym sensie, że miał taką, a nie inną drogę i nie miał żadnego wyboru. <clears throat> I to było, moja refleksja była taka, że <laughs> taka satysfakcja, że bo on tam opisuje w pewnych momentach, że nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Właśnie jeżeli jesteś w kręgu katolicyzmu, religii, to musi system cię po prostu w tym kręgu religii, katolicyzmu i w ogóle, bo tam też w pewnym momencie mówi, że matka, pochodząc z Włoch, mówiła, że największymi mafiami na świecie, strukturami jest czarna szlachta i Kościół katolicki. I za mnie była taka wielka satysfakcja, że ja z tego systemu już wiele lat temu się wyzwoliłem. Po prostu wyszedłem z Kościoła katolickiego tak jak stoję. I to jest takie, no i oczywiście więź z Bogiem, też ten anonim na samym początku mówi, że dzięki matce i Bogu doszedł do tego, że musi to świadectwo przedstawić. No i dzisiaj właśnie <laughs> idę sobie właśnie tak sobie przejść z tą myślą, z tym nieobliczalnym w życiu radością chwili, bo tego nikt nam nigdy nie zabierze. Tak gdzieś tam czytałem jeszcze o tych protestach, o tych wszystkich koronawirusach, że tam to wszystko, te wszystkie grupy zaangażowania w walce. Ja z tego jestem wyalienowany w ogóle, wyrzucony. Jestem obserwatorem po prostu. Oczywiście wybieram, co wybieram. No i wyobraźcie sobie, <clears throat> człowieku jest taka właśnie satysfakcja tego, że jest ponad tym wszystkim, że potrafi sobie wewnętrznie znaleźć swój, budować świat, który będzie po prostu totalnie odseparowany od tego rzeczywistości. Bo oczywiście żyjemy w tej rzeczywistości, pracujemy, przebywamy z tymi ludźmi, ale mimo wszystko swój wewnętrzny świat, który jesteś w stanie stworzyć poprzez zdobywanie wiedzy, poprzez wewnętrzne przekonanie, poprzez decyzję wyboru Boga przede wszystkim w swoim życiu, szczęścia, które nam daje Bóg.
poznania i tej wielkiej nadziei, która w nas żyje, przyjścia Chrystusa na świat, oczekiwania, czuwania, to wyobraźcie sobie, to jest po prostu to, co nas dotyka zewnętrznie, fizycznie, jest czymś naprawdę, co nie ma na nas żadnego większego wpływu poza tym, że my po prostu musimy być. Ale wewnętrznie jesteśmy silni, mocni. To jest naprawdę ta radość, którą sobie właśnie wychodzisz, cieszysz się, masz takiego flowa. Nie jesteś po prostu wolny. To jest paradoksalne, wolny, bo możesz nawet nie mieć nic, możesz mieć bardzo ciężko. Musisz dużo pracować, musisz wiele znosić po prostu. Ja mam taki czas teraz, że 10 godzin dziennie przebywam i przebywam na dworze, na nogach, dosłownie, pracuję i w ogóle. I no nie miałem takiej sytuacji, bo dużo jeździłem autem ostatnio, wiadomo, fakt, biegam, coś tam jeszcze robię, ale nie mam tak, że po prostu 10-8 godzin dziennie non-stop na nogach. I to już trwa jakiś tam kolejny tydzień. No i ciężko się przystosować. Daję radę, wiadomo, suplementy, to wszystko, ale czuję, jak mi po prostu tam gdzieś w krzyżu strzela. Takie mam dosłownie tiki, że aż mi odcina. Ale robię to dalej. Ćwiczę, wiem, że to jest kwestia przyzwyczajenia organizmu. Tego, że jak się poruszam, bo muszę mieć po prostu, nie mogę się zginać. Znaczy zrobię to, ale robię to inteligentnie w tym sensie, że wyprostowuję jedną nogę, na jednej stoję, tylko jedną uginam, drugą wyprostowuję i tak jest na zasadzie dźwigni, tak jakbym robił dźwiganie i wtedy się pochylam, zbieram coś. Tym sposobem nie wyginam kręgosłupa. No i takie rzeczy po prostu, takie ruchy krzyżowe nóg, czy coś, to inne rzeczy, żeby nie wpaść w monotonię. Muszę stąd uciekać. Zaszłem za daleko. Ścieżka się kończy. No w każdym razie to, co wcześniej w niektórych filmach mówiłem o metodzie Feldenkraisa, opanowaniu właśnie tych wszystkich skurczy, napięć, żeby po prostu z tego wychodzić. Metody tlenowej przewagi Patryka McCaw też to samo stosuje, oddech nosem.
Bo mamy za dużo natlenienie. Jeszcze tam troszkę rzeczy, które mi przychodzą same, jakoś tam autorsko łapię. No i w każdym razie, no jestem w takim czasie. To mogłoby mnie determinować i teraz mógłbym wpaść w coś taką pętlę, spiralę mówienia sobie, o kuźwa, ale życie jest ciężkie, jak ja to wytrzymam. I tym sposobem stajesz się niewolnikiem tego świata. W tym sensie, że gdybyś był zaprogramowany tak, jak się świat zaprogramował, no to tak byś to odbierał i to by powodowało twoją frustrację. A ja dziękuję, po prostu dziękuję, bo przede wszystkim mogę i mam co robić. I druga rzecz, jestem myśli i przekonania, że i nawet jestem pewny, że to będzie, że po prostu przystosuję organizm i lada moment, chwila, będę śmigał o tak, bez żadnych tych efektów, o których wspominałem, bólów i tym podobnych rzeczy. Bo nawet dzisiaj nie jestem w stanie biegać, bo no, po prostu czuję tak wszystko, mam mięśnie, wszystko pięści, wszystko po prostu od tej pracy. No, nie mam jakichś, nie jestem sobą zbudowany, ale uwierzcie, jeszcze bardziej ta intensywność tego przebywania 8-10 godzin pracy właśnie fizycznej, no, powoduje budowę właśnie, wzmacnianie kości, wzmacnianie jeszcze mięśni i się po prostu to czuje, nie? To nie jest tak, że ty sobie pójdziesz na siłownię na godzinę i już, nie? Godzinę, dwie poćwiczysz i tam raz w tygodniu, dwa. Tutaj dzień w dzień raptem tyle robisz. No w każdym razie wracając, żeby już nie gadać, nie ględzić, to jest to, że mając tą świadomość świata wewnętrznego, jesteś w stanie podejść zupełnie inaczej do różnych sytuacji swojego życia niż to, co warunkowałoby przez to, że jesteś wychowany i jesteś stresowany w systemie. Tak jak właśnie jest w tym artykule, że tam jest Kościół katolicki, tam jeszcze jakieś inne światopoglądy, już nie pamiętam dokładnie, ale na pewno zalinkuję ten film, znaczy ten link do Henryka pod filmem w tekście albo w komentarzu wrzucę. No i zobaczycie, naprawdę myślę, że to nie jest jakiś fake czy coś, tylko jest naprawdę autentyczne jakieś pisanie człowieka, który to rzeczywiście przeżył I to wszystko miało i ma miejsce. No a moje przesłanie jest takie: w górę serca, bracia, siostry, cieszmy się życiem, jakiekolwiek ono by nie było, w jakimkolwiek stanie was życie nie dotyka. Róbmy swoje, nie narzekajmy, w szczególności jak wszystko jest właśnie teraz drogie, jakieś takie ciężko wszystko połączyć. To po prostu to przyjmijmy z pokorą, nie, że tam mamy jak barany się na wszystko zgadzać, na ten system, ale chodzi o to, że przeżyjemy, zjemy trochę mniej, będzie się mniej pożywienia marnowało. Może wszystkiego nie będziemy mogli w stanie sobie pozwolić, jak do tej pory. No najgorzej jest ci, którzy żyją w miastach. To jest zmora. A teraz właśnie u siebie w sobotę jeszcze sadziłem cebulę, a nie miałem czasu. No i jeszcze obsieję jakieś tam marchew, inne rzeczy. I to jest fajne, że można sobie to robić swojemu. Bo to wszystko drogie jest, ale później jeszcze na jak ktoś w miastach mieszka, to można na balkonach, można w workach ziemniaki uprawiać. No jest wiele takich rzeczy. Jak będę miał czas, może nie od razu teraz, jak opublikuję, ale po kilku dniach to w opisie albo w komentarzu którymś tam wrzucę, pokażę wam, jak taką permakulturę, czy tą uprawę miejską właśnie warzyw, owoców można robić. To naprawdę super rzeczy się dzieją. Ale tylko trzeba chcieć, trzeba po prostu zająć głowę, przede wszystkim powiedzieć, że jest sens, a jak nawet nie ma sensu, to i tak robisz coś pożytecznego, bo zajmujesz ten czas na czymś twórczym, że możesz coś stworzyć. Wydawałoby się, że z tego nie ma żadnych pieniędzy, nie ma innych rzeczy, a to nie jest prawdą nic dalszego od prawdy, bo po pierwsze leczysz się swoją żywnością, po drugie robisz poza komputerem, poza ekranem, tak samo to ci wpływa na twoje ciało, brudzi swoje ręce w ziemi pięknej, bo ziemia jest piękna. To, że nasienie, że owoc może właśnie wydać jakieś piękne te marchewki, pietruszki, tym podobne rzeczy. Naprawdę tu jest wiele, wiele, wiele rzeczy, które cię odkrywają jako człowieka, budzą do natury. No i tak bym chciał wam powiedzieć tyle. Jest naprawdę wiele rzeczy, z którymi możemy się cieszyć, z którymi możemy być, a nie to, co chciałoby ten świat przed jakimś telewizorem, serial oglądał, film kolejny. Tragedia te filmy. Trzeba to wszystko wyrzucić z naszej głowy.
I żyć po prostu. Cieszyć się życiem. Tak teraz jak ja wyszedłem, jestem w mieście, po prostu wyszedłem sobie do lasu i w tym lesie cieszę się, to nawet się już zgubiłem, tylko tak wam powiem. Tu jestem pierwszy raz, mam co prawda Google Map, ale ja nigdy nie lubię tak chodzić, żeby... No nabiegam na orientację, fakt, ale mimo wszystko. Zawsze sobie próbuję zaplanować trasę wcześniej. No i tego wam życzę. Trzymajcie się ciepło jak zawsze. I życzę wam tego, żebyście mogli tak wyjść z systemu. Dosłownie i w przenośni. Żebyście byli wolni. No i najważniejsze, poznali i chcieli, pragnęli Boga. Tego, co On może nam ofiarować, dać. Czym możemy się w życiu cieszyć. I to jest największa nasza radość i szczęście życia. Poznać Boga i zrozumieć, że Jego miłość, miłosierdzie jest nieograniczone dla nas. Jest wielu wybranych, a mało powołanych. Czy jakoś tak. Czy wielu powołanych jest, a mało wybranych. Właśnie to, że dzisiaj, o właśnie, dzisiaj miałem taki, no może to z kościoła katolickiego ktoś tam jeszcze powie, ale taki short krótki i jakiś tam SS-man został złapany, katolik we Francji, został skazany na karę śmierci, miał prawo do spowiedzi i tam podczas tej spowiedzi ksiądz go pyta, czy żałuje za te wszystkie zbrodnie, które zrobił. Coś tam zabijał ludzi i w ogóle. A on mówi, nie żałuję. Tam już nie wiem, czy tłumaczył, czy nie, że to rozkaz i w ogóle nie żałuje. A ksiądz w końcu był mądry i mówi, a czy żałujesz, że nie żałujesz? Tak. No i dał mu rozgrzeszenie. Wiem, że to zaraz ktoś powie, że to spowiedź i w ogóle nie. No ale to jest właśnie chyba miara i wielkość w jakimś sensie Boga, który przez tego kapłana w jakimś sensie próbuje dojść do... Czy ja się śmieję, że żałuję, że żałuję. Rzeczywiście mamy w życiu coś takie rzeczy, że ja to po sobie wiem, że żałuję, że nie żałuję, że byłem taki, a nie inny. Ale i tak mimo wszystko nie żałuję, bo facet to facet, nie? Albo jakieś tam jeszcze inne rzeczy typowo męskie, albo nie wiem, kobiety też chyba tak mają. Non stop wodzą facetów dookoła, ubierają się tak jak, a nie inaczej. W każdym razie <clears throat> jest tak, że Te życie mija i mijamy wiele, wiele dróg, których nie wybraliśmy, a mimo wszystko idziemy dalej. I najważniejsze jest to, żeby właśnie iść dalej, nie stanąć na tym rozkroju dróg, czy tam zaraz za skrzyżowaniem i się zatrzymać i bidolić, o ja pierdzielę. A mogę pójść tam, a tam były lepsze możliwości. A może skąd wiesz? Tylko dla nas najważniejsze jest to, że musimy też zrozumieć, że to, do czego doszliśmy w życiu, do jakiegoś tam wieku doświadczeń, wieku przeżytych bagażu, czy tam powiedzmy nie bagażu, ale zasobu naszych przeżytych doświadczeń życiowych, musimy to traktować jako coś, co nawet jeżeli to było bardzo dużo negatywnych rzeczy, coś co pozytywnego, że ktoś jest na przykład, był kiedyś jakimś narkomanem, alkoholikiem, wyszedł z tego. Właśnie wychodzą ci z tego, którzy widzą, że nie, że już się naprawi i to inne rzeczy, ale że doświadczył to, wie, że to jest zło i chce z tego wyjść. I tak samo ty, jeżeli ty przeżyłeś jakieś jeszcze inne rzeczy, masz rodzinę, jesteś samotny i w ogóle, to to, co ci się wydaje, że jest negatywnym, jest tak naprawdę rzeczą, która może cię motywować do pozytywnych rzeczy. I niekoniecznie do tego, o, jestem singlem i chcę już mieć zaraz rodzinę. To nie, bądź dalej singlem, albo szczęśliwy. Zobacz, że jeżeli jest taka ku temu możliwość, nie? Znaczy, teraz się zapędziłem w kozi róg. W każdym razie może ktoś to zrozumie, ale sytuacja jest taka, że nie ma sytuacji bez wyjścia. I to jest podstawa. I będę kończył, bo to widzę, ktoś jakiś idzie z psem. Mam nadzieję, że mi ten pies nie pogryzie. Będę żył. Trzymajcie się, bracia. Ciepło jak zawsze. Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba.